Święty Jan Ewangelista niewiele miejsca poświęca Matce Najświętszej w swojej Ewangelii, ale stawia ją w dwóch momentach niezwykle ważnych. U początku wiary pierwszych uczniów Jezusa, którym On objawił swoją chwałę na jej prośbę, przy jej interwencji. Jest ona tam tytułowana przez Jezusa z wielkim szacunkiem jako niewiasta, a sam ewangelista nazywa ją matką, matką Nowego Przymierza, matką Nowego Izraela, którym jest Kościół. I Maryja pojawia się po raz drugi jako niewiasta i matka u stóp krzyża, u boku ucznia, kiedy Jezus przekazuje Ducha Świętego Kościołowi. Maryja stoi również w centrum tej właśnie rozważanej przez nas perykopy dzisiaj o Kanie Galilejskiej, jako ta, bez której obecności i pomocy nie możemy być uczniami Chrystusa, nie możemy być chrześcijanami. Dlatego dzisiaj zapraszam Was do rozważania tej pięknej Ewangelii o początku Nowego Przymierza z jej udziałem jako Matki Kościoła, Matki Nowego Przymierza.
Serdecznie witamy Was w telewizyjnej lectio divina, drugą niedzielę w ciągu roku. Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg i ksiądz Robert Muszyński.
Szczęść Boże.
Dzisiaj rozważamy Ewangelię Świętego Jana, rozdział drugi, wersety od pierwszego do dwunastego. Wesele w Kanie Galilejskiej. Trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej, była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do niego: nie mają wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam sześć stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić dwie lub trzy miary. Jezus rzekł do sług: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem powiedział do nich: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci więc zanieśli. Gdy zaś starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, gdy się napiją, wówczas gorsze.
Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Następnie On, Jego matka, bracia i uczniowie Jego udali się do Kafarnaum, gdzie pozostali kilka dni. Musimy zmierzyć się z tekstem, który jest wyjątkowo często czytany, nie tylko w niedzielę czy przy okazji świąt, ale też bardzo często na liturgiach ślubnych. I ile razy zajedziemy do Częstochowy, tam też bardzo często słyszymy ten tekst, bo jest związany z tym sanktuarium. <laughs>
Papież mówi zresztą Jan Paweł drugi Święty, Polska Kana, tak nazywa to sanktuarium.
Więc ten temat Kany Galilejskiej jakoś może Pan Bóg pozwoli nam wydobyć. Trzeciego dnia, czyli kiedy? Po, po czym? Spróbujmy określić te ramy czasowe. Co się działo wcześniej.
Te ramy czasowe pojawiają się w drugiej części pierwszego rozdziału Jana, gdzie mamy pierwszego dnia Jan Chrzciciel mówi o Mesjaszu, na, na drugi dzień mówi oto baranek Boży, na trzeci dzień y, mówi do swoich uczniów oto baranek Boży i posyła ich za Jezusem, Andrzeja i umiłowanego ucznia, w którym rozpoznajemy samego ewangelistę. I potem po trzech dniach, razem mamy siedem dni, prawda? Czas, który w tradycji izraelskiej był przygotowaniem do święta namiotów, święta zawarcia przymierza. A oto tutaj mamy piękną aluzję zamierzoną przez ewangelistę do nowego przymierza, które właśnie pojawia się, rozpoczyna się zawieranie tego nowego przymierza, czy objawianie go właśnie od wesela w Kanie, w Kanie Galilejskiej. Więc to, co Jan Chrzciciel świadczył o Jezusie, staje się przygotowaniem do tego objawienia chwały na godach w Kanie Galilejskiej, tak jak wcześniej Bóg objawił swoją chwałę wobec Mojżesza i Izraela na Synaju.
Zaślubiny już nie jakiś dwojga ludzi, ale faktycznie oblubieńcem jest Chrystus, a oblubienicą Eklezja, Kościół.
A więc właśnie mamy taki ciekawy zabieg literacki, że ci nowożeńcy na weselu w Kanie, na które zaproszony jest Jezus, Znikają w pewnym momencie. Pojawia się tam tylko na moment oblubieniec, ten pan młody, do którego zwraca się szef wesela, starosta weselny. Panny młodej w ogóle nie widzimy w tym opowiadaniu. Za to w centrum opowiadania staje Jezus właśnie jako ten prawdziwy oblubieniec i jego oblubienica, eklezja, czyli Kościół, prawda? Matka, jego bracia, uczniowie, do których także dołączają słudzy weselni.
I w ten sposób e, widzimy, jak e, ta wspólnota Kościoła, e, to jest bardzo ważne, jest budowana w zamyśle Bożym. E, tu Pan buduje swój Kościół, On wybiera do bycia w Jego Kościele, oczywiście nie ze względu na zasługi, ale ze względu na swoje plany i tutaj my nie mamy na, tego, na to wpływu. Dzisiaj widzimy na przykład, jak, no, można powiedzieć, uruchomił Pan Bóg wiejadło i, i przesiewa też swój Kościół bardzo mocno, yy, oczyszcza. Yy, wielu z nas ma smutek w sercu. No oczywiście słuszne, że tak wielu parafian już nie chodzi, zrezygnowali z uczestniczenia w liturgiach, prawda? Nie ma ich, trudno jakoś ich zawołać z powrotem do tego, aby wrócili po, po tym okresie pierwszym tej pandemii, którą tam nam ciągle zapowiadają, że będzie kontynuowana, więc widzimy, że to jakoś też Pan Bóg ma pewien, pewien właśnie ten zamysł dla nas, trudny nieraz do przeniknięcia, ale ten zamysł ma swój cel, prawda? Bo Pan Bóg chce, żeby ta wspólnota była, ta niewiasta, ta oblubienica, miała w sobie to głęboko wypisane posłuszeństwo. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie, bo Kościół to jest ta wspólnota tych braci i sióstr, którzy słuchają najpierw Pana i czynią to w każdym pokoleniu, co Pan Bóg zamyślił. I naszą taką, znaczy my powinniśmy przede wszystkim o to się troszczyć, żeby odczytywać to czy na forum całego Kościoła, czy diecezji, parafii, rodziny, właśnie te zamysły Pana Boga. Wczoraj, wiecie, byłem na, z wizytą duszpasterską jednej rodziny, siedmioletnia dziewczyna. Po przeczytaniu fragmentu o braciach i siostrach Jezusa odpowiada mi na pytanie, a co jest najważniejsze w życiu chrześcijanina? I ta dziewczynka mówi, no jak, no właśnie pełnić wolę Ojca. To jest właśnie to, pięknie, nie?
Piękne. Ale jakie znaczenie ma to słowo, kiedy zabrakło wina? Normalnie to na wesela przygotowujemy, no, różnych rzeczy może zabraknąć, ale o trunkach się pamięta.
Jakie to może mieć znaczenie?
Wino jest symbolem miłości i radości, jaką niesie miłość. W takim kontekście jest wspomniane wielokrotnie na przykład w pieśni nad pieśniami, która jest weselną pieśnią miłością, takim biblijnym erotykiem, można powiedzieć, bardzo pięknym, yy, gdzie yy, wino staje się symbolem miłości między oblubieńcem i oblubienicą, a ponieważ ta właśnie pieśń nad pieśniami ma sens symboliczny jako cudowny obraz zaślubin między Bogiem a jego ludem poprzez przymierze, dlatego wino staje się także symbolem tej miłości, jaką Bóg darzy swój lud i oczekuje od niego odpowiedzi, prawda? Wino jest także w Biblii symbolem prawa Bożego, czyli Słowa Bożego po prostu, prawda? Rabini mówili, to jest zapisane w Targumach, czyli takich komentarzach do, do ksiąg Biblii hebrajskiej, że y, czytanie y, słów Tory, słów Słowa Bożego w obecności Mesjasza będzie jak picie wspaniałego wina. Rozkoszowanie się tym, prawda? Wino daje smak, daje radość, daje siłę, prawda?
Niezwykle, niezwykle ważną rzeczą jest zatem zobaczyć, że to, co my jesteśmy w stanie przygotować w relacjach między sobą, to, czego bardzo pragniemy, czyli miłość, ona niestety się kończy, że to, to wino naszej miłości zaczyna bardzo szybko go brakować i, i potrzebujemy, po pierwsze, no kogoś, kto dostrzeże nasz brak.
Radość życia.
To i tutaj misja Maryi,
Zauważmy jeszcze jedną ciekawą rzecz. To, co mówi starosta weselny, że to wino, które było przygotowane na to wesele, służyło temu, żeby, żeby się upić. Tam jest użyty czasownik, który na angielski tłumaczą komentatorzy to in, intoxicate, czyli no właśnie zatruć się alkoholem po prostu, nie? Że to jest symbol tego wina, które daje nam świat, prawda? Że ono służy jako środek znieczulający na nasze problemy, służy tak, jako taki sztuczny stymulator radości, te różnego rodzaju rozrywki radości, które daje świat. Po tym zostaje frustracja i ból głowy na końcu, prawda? Ta radość ma bardzo krótkie nogi, natomiast tylko Jezus ma i może nam dać wino dobre, wino, wino zupełnie inne, Które jest ostatecznie symbolem Jego Ewangelii po prostu.
wino wyborne. Wyobraźcie sobie, że Józef mówił o tym, co rabini mówią, że czytanie Tory w obecności Mesjasza to jak picie szlachetnego trunku, wina.
Trunku.
Wina.
My mamy takie doświadczenie skrutacji, które robimy w poniedziałki, jest nas zawsze kilku czy kilkunastu, kiedy robimy skrutację tego słowa, na przykład tej, tego na, na najbliższą niedzielę, się przygotować, w obecności Pana, bo w końcu gdzie dwóch albo trzech w Jego imię zgromadzonych, to On jest między nami. I rzeczywiście wychodzimy po tych skrutacjach naprawdę pełni wesela, pełni jakiejś takiej wewnętrznej radości, która <laughs> nie łączy się z żadnym bólem głowy, wręcz przeciwnie.
Wino Słowa Bożego zaczyna działać bardzo szybko, kiedy je wchłoniemy dobrze. Właśnie skrutacja Pisma Świętego to jest taki intensywny sposób medytowania i studiowania Pisma Świętego, które bardzo szybko dotyka życia, dotyka serca.
Teraz jakby rozważając, słuchając was, widzę, jak właśnie jest to jedna z odpowiedzi, czego nam dzisiaj brakuje, co potrzebuje dzisiaj Kościół, żeby na nowo właśnie mógł cieszyć się i radować i być dobrym świadkiem wobec tego pokolenia o miłości Boga do grzeszników. Czyli nam brakuje tego wina, tego życia, z tego źródła, którym jest Jezus Chrystus, że Kościół jest piękną instytucją, parafie, jeszcze te młyny jakoś działają, to się wszystko porusza, ale już widzimy, że wina nie mają. I już bardzo wielu naszych parafian, nie, w naszych miastach to siedemdziesiąt do siedemdziesiąt pięć procent, może i więcej nawet, już nie przychodzi do Kany, już tutaj nie czerpią, ale też widzimy taki fajny skutek, widzę, że już niektórzy widzą, że to nie smakuje, to co właśnie mówiłeś, Józef, że już to wino, które daje świat, właśnie nie, nie daje radości, nie nasyca, że zostają tylko problemy i ból głowy po tym wszystkim, co dalej z tym życiem robić, jak dalej żyć. I dlatego mi się wydaje, że tutaj Pan Bóg jakoś jasno woła do nas, abyśmy przeszli na tą drogę taką życia, tego też parafialnego, w którym będziemy dawali naprawdę dobre wino, dawali to życie, które pochodzi od Chrystusa. I teraz pytanie jest, jak to przetransponować?
I teraz musimy popatrzeć na Matkę Pana, która tutaj stoi w samym centrum, prawda? W centrum tej perykopy. Centralne zdanie w całym, w całym opowiadaniu to jest jej słowo do sług: uczyńcie, co On wam powie. Wcześniej, zanim ci nowożeńcy na weselu zorientowali się, że Nadciąga problem, ponieważ zabrakło wina, zabrakło tej radości, zabrakło miłości bardzo szybko, prawda? Już w czasie uczty weselnej. Zanim ktokolwiek oprócz sług weselnych zorientował się, że za chwilę będzie skandal, jakaś frustracja, jakiś problem poważny, ona już rozmawia o tym ze swoim synem, nie, nie dyktując mu, co ma zrobić. Po prostu przedstawia mu nasz brak. Wina nie mają, prawda? A następnie yy, po tym, jak Jezus z ogromnym szacunkiem yy, zwraca się do niej yy, niewiasto, jako do nowej Ewy, to jest bardzo ciekawe, matka nowej ludzkości.
Drugi raz jej powie na krzyżu.
To zagadkowe, to zagadkowe pytanie, yy, co mnie i tobie, czego chcesz ode mnie, czy, czy to moja lub twoja sprawa, różnie jest to tłumaczone, nie zawsze właściwie. To pytanie nie ma sensu jakiejś szorstkiej odmowy. Kobieto, co nas to obchodzi, prawda?
Tak.
Zupełnie nie tak. Czy masz na myśli to wino, które ja mam im dać, a którego źródło otworzy się w mojej godzinie, to znaczy kiedy objawię się im, kiedy zacznę im się objawiać jako Bóg. I ta godzina zaprowadzi mnie do krzyża, prawda? Otóż Matka Jezusa, nie tracąc czasu na zbędne słowa, zwracając się do sług przymierza, właśnie sług weselnych, którzy stają się sługami nowego przymierza, z tymi słowami, które są echem pierwszego przymierza na Synaju, wszystko, co powiedział Pan, uczynimy, a Maryja mówi, uczyńcie, co wam powie mój syn, on jest tym nowym przymierzem. Otóż ona w ten sposób bez słów odpowiada Jezusowi, ufam Tobie i chcę tego, co Ty, prawda? Jezus znajduje w niej wiarę potrzebną do spełnienia tego pierwszego znaku.
Cudu, pierwszego cudu.
Tak, i tu właśnie no, mówisz, jest bardzo ważne, bo jakoś odczuwa się dzisiaj, że jako wspólnota Kościoła też przeszliśmy trochę na takie pozycje, wiecie, żeby się przypodobać temu światu, że nie, pomniłanie, że teraz robimy takie usługi i w taki sposób, żeby świat jeszcze nas lubił. Zmiękczamy wymagania co do chrztu, zmiękczamy wymagania co do pogrzebów chrześcijańskich, zmiękczamy wymagania w wielu wypadkach co do bierzmowania młodzieży i tak dalej. Że to wszystko się minimalizuje, czyli idziemy w bardzo złym kierunku, owoce tego są bardzo złe.
Bo się nie ma jak chwała Boża ujawnić.
Nie ma, dokładnie, i, i bo stajemy się jakimś tworem takim ludzkim bardziej niż Bożym.
I, i to, co jakoś widzę, na pewno Pan Bóg chce, aby to źródło na nowo zostało z wielką mocą odkryte, abyśmy wrócili do tego, co jest istotą właśnie życia chrześcijańskiego, żeby ten Kościół się objawił jako światło, jako znak bardzo konkretnego właśnie tego nowego życia.
Żeby uwierzyli, na końcu słyszymy, żeby inni
Tak. Tak.
A żeby, żeby uwierzyli, Jezus wcześniej zaprasza te sługi weselne do trudu wiary, prawda?
uwierzyli.
Napełnijcie stągwie wodą. Nalejcie siedemset litrów wody do tych wielkich kamiennych stągwi. Ta czynność wydawałoby się bezsensowna w sytuacji wielkiego napięcia, kiedy za chwilę wszyscy się dowiedzą, że nie ma wina. Po co mamy lać, lać wodę z głębokiej studni? Jaki to ma sens, prawda? To jest strata czasu, prawda? Takie byłoby ludzkie myślenie w tej sytuacji. Tymczasem oni bez dyskusji wypełniają słowa Jezusa w sposób doskonały, aż po brzegi. To napełnianie stągwi wodą będzie oznaczało to, co my robimy też jako księża. Moglibyśmy się tłumaczyć, nie mamy czasu, to jest zmarnowanie czasu, kilka godzin siedzieć razem z Pismem Świętym, jechać daleko na takie spotkanie. To jest właśnie napełnianie stągwi wodą.
Chodzi o skrutację.
Tak, tak. Po to, żeby w odpowiednim momencie, kiedy Jezus ciebie wezwie, zaczerpnij, zanieś, okazuje się, że ty możesz ofiarować innym coś, co jest większe niż to, co ty możesz im dać. Ty możesz dać wodę, natomiast okazuje się, że ta woda oddana Jezusowi do dyspozycji staje się wspaniałym winem, które daje życie drugiemu człowiekowi.
Przestaje być zwykłym trunkiem, napojem
Po prostu z ciebie za, za, zaczyna płynąć prawdziwe Słowo Boże, które daje ludziom życie. I to samo się dzieje w rodzinach, prawda?
namaszczone duchem.
Rodziny, które tracą czas na modlitwę, na czytanie, na dialog małżeński, na wspólne świętowanie, wspólne wyjście na liturgię do kościoła, wydaje, ktoś by powiedział, tracą czas, prawda, który można by inaczej wykorzystać. Tymczasem oni nalewają, przygotowują dla Jezusa materię cudu, po to, żeby później tego wina między nimi, tej miłości nigdy nie zabrakło, żeby mogli nim się podzielić z kimś, kto przyjdzie do takiego domu, zapyta, skąd wy macie takie dobre wino jeszcze? Ta, takie piękne relacje, tyle miłości, tyle czułości między wami. Będziecie wiedzieli, będziecie umieli wtedy podzielić się z innymi tym sekretem, że takie wino daje Jezus.
Zapraszamy do takiego posłuszeństwa Jezusowi, by nalewać, a potem czerpać. Ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Sławek Laskowski i ksiądz Robert Muszyński.